My uwielbiamy od zawsze podróżować. I myśmy naprawdę zwiedzili wiele krajów, wiele kontynentów, zanim trafiliśmy do Nature's Sunshine. Ale te wyjazdy z firmą są zawsze inne.
Inne są.
Ja mogę dziesiąty raz pojechać do Turcji, czy do Grecji, czy do Włoch, nie ma znaczenia, bo jadę, dla mnie nieważne miejsce w tym momencie jest, ale z kim jadę.
Ale z taką ekipą, z tak wspaniałymi ludźmi.
Pamię- o, mile wspominam nasz, nasz, nasz pierwszą, nie, program, który żeśmy ogłosili.
Ten, ten klimat, energia. A, y, Morze Śródziemne ze sponsorem, tak.
Wycie- Morze Śródziemne ze sponsorem i te wyjazdy pierwsze nasze, Teneryfa, Kreta, Turcja, Sycylia, w małym gronie, trzydzieści czterdzieści osób, gdzie poznawaliśmy się, gdzie dowiadywaliśmy się innych rzeczy o sobie nawzajem i to nas jeszcze bardziej...
Mhm. Były i, była integracja i troszkę szkoleń.
Tak, to nieprawdopodobne, to wspominamy świetnie. Również każda impreza, ja mile wspominam również wyjazdy za granicę, te na, na wschód, kiedy po osiągnięciu e, dwóch pozycji w jednym roku, e, czyli dyrektora konsultanta i dyrektora menadżera, po dwóch latach współpracy z firmą, e, pojechaliśmy do Mińska, później do Moskwy, e, jakie było moje, do Kijowa, e, jakie było moje zdziwienie, jak nasz upline z Moskwy zaprosił nas na szkolenie do swojego, do biura firmy.
Dyrektora konsultanta i dyrektora menadżera. Do Kijowa Wadim Dwigubski.
Tak, Wadim Dwiegubski i powiedział, że będę szkolił dyrektorów. <laughs> A na sali siedzieli C R D, dyrektorzy, menadżerowie. Mówi, ja mam szkolić? Tak, bo my robimy za mało M L M-u. I to było dla mnie odkrycie kolejne, czyli myśmy, wiem, że my wnieśliśmy do firmy również dużo elementów marketingowych. Oprócz leczenia, oprócz dbania o zdrowie, yy, oprócz pomaganiu ludziom w zdrowiu, włączyliśmy różne programy yy, i byliśmy tymi motorami, jakby tą, tak, tak, tym motorem takim do, do, do różnych działań M L M-owych. Wiedziałem, że są potrzebne wycieczki, wiedziałem, że jest potrzebny program samochodowy, wiedziałem, że jest potrzebne są czynniki motywujące osoby, które są nośnikiem informacji. Dla firmy zawsze najważniejsi są klienci, ale na pierwszym miejscu powinni być ci, co do tych klientów trafiają, czyli pod nazwą dystrybutor. Ja wiem, że dystrybutor słowo mało komu się podoba, ale jak nie chcesz być dystrybutorem, to mam lepszą dla Ciebie yy, rozwiązanie. Bądź ambasadorem. Mi się to strasznie podoba. <laughs>